Witajcie, moi drodzy. Chcę pokazać stan robót na drodze, na ulicy koło mnie. Wreszcie po niemal miesiącu firma, która to wykonuje, wybiera poprzednią nawierzchnię. Sam, jak już mówiłem, nie za bardzo wiem po co, bo to były wielkie kamienie, żwir sypany też, ale mają swoją technologię, niech to robią. Wybierają, w to miejsce sypią taki cienki żwir, tłuczeń taki czerwony. Tam jest wysypane, potem to wyrównają, walcują, ubijają. Rozumiem, że na to docelowo ma być asfalt wylany. Miesiąc czasu dopiero kawałek zrobili jakieś 100 metrów, żeby sypali tłuczeń, a gdzie do asfaltu? Jak rozmawiałem, to mają tam czas do któregoś października, potem zapłacą kary, ale na to też są przygotowani. Pracują w iluś tam lokalizacjach, co powoduje, że tam tu kawałek zrobią, potem jadą gdzieś indziej się pokazać. No ja tym nie jestem zachwycony, bo to już jest miesiąc utrudnień, co najmniej drugi, a może i trzeci, i końca nie widać. Z jednej strony cieszę się, że wreszcie po wielu latach coś się dzieje, ale moim zdaniem to tak jak na innych ulicach inne firmy robiły, to wchodziły to parę dni i tam 500 metrów, kilometr był zrobiony, wylany. No ale ja nie jestem ekspertem od budowy dróg, nie jestem też władzą samorządową. Ktoś zleca, ktoś to nadzoruje, ktoś to realizuje. Ja tylko tutaj, będąc na spacerze z burym kumplem Reksiem, relacjonuję przebieg wydarzeń. Jak coś czuję do tego października, to spokojnie im tu zejdzie. Idzie mój drugi ekspert z Komisji Budownictwa, czyli kocica moja. Idzie, trenuje jak ja równowagę, idzie sobie po tym krawężniku. No teraz już ją widać. Czarno-biały kotek.
No lubi z nami na krótkie spacery chodzić, dalej już nie chodzi, bo się boi trochę. No i ma rację. Miałem koty, które szły dalej, potem się bały psów, czy jakiegoś hałasu, uciekały na drzewo, czy krzaki. Trzeba było chodzić, zdejmować drzewa albo szukać całymi godzinami. No też nie jest zachwycona tym, że to tak trwa i trwa, hałas jest pył. No to o to chodzi, że na końcu będzie asfalt, będzie lepsza nawierzchnia, nie będzie tak pyliło, jak będą jeździć. Tylko że tu po tej żwirowej nawierzchni jeździli jak walnięci, a po asfalcie aż się boję pomyśleć. No. Trzeba będzie coś tam znów chodzić, skrobać, błagać tam, żeby progi zwalniające zrobili, bo pozabijają nas. Tutaj wypadków dookoła to codziennie po kilka jest. Codziennie z tej karetki straż jeździ. Młodzież już całkiem oszalała. Przesiadają się z gier komputerowych na motocykle, na jakieś szybkie samochody, na quady nawet i prują jak walnięci. Dopiero drzewa ich zatrzymują albo jakieś tam barierki przy drodze, albo zderzają się z kimś innym. A jeszcze zabijają innych postronnych ludzi. To powiem do młodzieży. Najpierw potrenujcie, dopiero sprawdzajcie swoje umiejętności. A jak chcecie tam 200-300 na godzinę, to idźcie na wydzielone tory i tam jedźcie, ile tam maszyny mogą z siebie wykrzesać. Nie narażajcie na szwank innych ludzi. Apeluję, żeby to trochę, trochę rozsądku. No wiem, że to jest jak grochem o ścianę, no ale kiedyś ten groch opadnie, może komuś coś tam do głowy wejdzie. No, kocica się tu na zamkniętym odcinku rozłożyła. Czuję się jak na plaży. Połazimy trochę, wracamy do domu. Pozdrawiam wszystkich, cześć.